Jak nakładać aktywator skrętu, aby wyszły takie piękne, zdefiniowane loki, a nie tłuste, obciążone lub spuszczone włosy? Zacznij od ociekających z wody włosów. Jeśli będą niewystarczająco mokre, może się pojawić puch i posklejane włosy. Nałóż niewielką ilość aktywatora. Najlepiej zacząć od ziarnka grochu albo orzecha włoskiego. Ilość zależy od porowatości, gęstości i długości włosów. Im cieńsze włosy, tym lepiej nałożyć mniej. Przy kolejnych stylizacjach odkryjesz idealną ilość do Twoich włosów, więc nie zrażaj się. Ja lubię go wczesać. Aktywator skrętu to inaczej odżywka bez spłukiwania, więc nie spłukujemy jej. Pomaga wygładzić i nawilżyć skręt, dodaje miękkości i sprężystości. Użyłam dziś Cantu Acai Berry. Mam go ze sklepu Loczek. Kocham aktywatory od Cantu, one dosłownie się nie kończą. Aktywator przygotowuje włosy do nałożenia stylizatora. I właśnie go nałożę, użyję szczotki stylizującej i wysuszę włosy dyfuzorem. Na koniec olejek. I piękne, odżywione, mięciutkie loki gotowe. Koniecznie pokaż to swojej bestii, która ma kręcone albo falowane włosy. W razie czego znajdziesz u mnie więcej włosowych porad.